Słuchajcie, dzień dobry wam wszystkim. Wczoraj się nie udało. <laughs> Nie wrzuciłem odcinka. Przepraszam wszystkich bardzo. Ale totalnie jestem wyjechany, nie? Naprawdę zjechany. Jestem jak koń po westernie, jak to mówią. <laughs> Próbuję się nakręcać, ale gdzieś mój organizm mówi mi już dość. Jestem totalnie wyeksploatowany tymi jazdami, tymi przejazdami. Wiecie, gonię jak wariat. Te projekty są trochę za daleko od siebie i ja nie mogę ich poskładać właśnie między sobą tak jak to bym chciał, bo brakuje mi fizycznie zwyczajnie czasu. Dlatego jestem zmęczony. Poza tym trochę przeziębiony i w ogóle. Ale to już starczy. Dzień dobry wam wszystkim. Wtorek. Właśnie wyjechałem z domu. <laughs> Ua, proszę państwa, żeby tylko nie lało. Uff. Masakra. Sorki bardzo, ale już zaraz się ogarnę. Jadę po Karola i wyobraźcie sobie, że Karol, gdyby nie napisał do mnie na Messengerze, to ja jeszcze bym spał. <laughs> Normalnie zaspałem jeszcze do tego wszystkiego. Ja pierdzielę, nie. Umówiłem się z Karolem jakiś czas temu, żeby nie wychodził z domu, dopóki ja nie napiszę. Mam nadzieję, że nie wyszedł, słuchajcie, bo szkoda by było, żeby teraz tam stał. Muszę do niego właśnie cyknąć i powiedzieć, że właśnie wyjechałem. Zadzwonimy do Karola, co? Żeby wiedział. Czekajcie, sekunda. Jedziemy. Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry, właśnie wyjechałem, Karolu.
A kto mówi?
<laughs> Właśnie wyjechałem, stary. Jezu, to światło się zmieniło jak popierdolone. Co ja, że na czerwonym teraz jadę? Nie, mam nadzieję, że nie dostałem strzała, nie? Dosłownie na sekundę się zmieniło. Na jedno auto. Ja pierdzielę, nie, to nie, starczy już dzisiaj.
Słuchaj, za 5 minut możesz wychodzić, nie?
Nie?
Coś przerwało.
Ale wyjechałeś już czy nie?
Ja już no siedzę w samochodzie.
No to tu jedziesz 20 minut.
Dlatego mówię, za 5 minut możesz wychodzić.
Ja tak szybko tak. <laughs>
<laughs>
Dobra.
Zobaczymy się za chwilę.
A na razie.
Nara. Dobra. Także humory dopisują. Słuchajcie, zobaczymy się za chwilę. Tak? I wam wszystko powiem. <laughs> Najpierw zaczniemy od kawy. Cześć. O, i co teraz? Jestem. Kawę prawie wypiłem, słuchajcie, także prawie się już obudziłem. Jak mówię, trochę mnie coś męczy. Dalej. Nie wiem, ale nie, raczej nie to. Zwyczajnie po prostu zmęczenie. Dojechaliśmy na miejsce. Kury właśnie pieją. Bartek już jest na sajcie. Czy poprzenosił rzeczy? Nie wiem. Ktoś do mnie pisze. Aha, mój kolega. Ten, co kamień kładł, bo klient się pyta go, ile ma mu zapłacić. Bo ja żona dzwoni, zaraz pogadamy. Najpierw wam wytrę oczko, bo się tu pochlapało cementem, więc zaczyna się zapierdziel, słuchajcie, ale to nie ma innego wyjścia. Przeszkolenie poszło, także Bartek już wie, co ma robić. Karol już rozrzuca pod kratę właśnie pierwszy miks. Także będziemy zalewać, słuchajcie. I tak mam nadzieję, że się szybko uda. Ja lecę do Jaca, bo on też potrzebuje jakichś tam gadżetów ode mnie. I muszę zobaczyć te blaty i pokazać wam te blaty, więc muszę naprawdę szybko się uwinąć w jedną i w drugą stronę. A tylko samej podróży mam w obie strony tutaj ponad półtorej godziny. A powiem wam, że przez półtorej godziny to już trochę będzie wylane, więc nie mamy wystarczająco towaru. Muszę tu przyjechać w miarę szybko, żeby wiedzieć, ile tego towaru dokupić. I tyle. Zobaczymy się za chwilę. Hej. Dobra. Zwierzaczki, robaczki, piękni ludzie. Piękni, wszyscy jesteście piękni. Ja lecę, słuchajcie, do Jaca. Zostawiam moich robaczków. Rozpędziliśmy maszynę do miksowania. Musiałem zostać do takiego momentu, aby Bartek złapał co, gdzie i jak, żeby nie chodził zamotany, bo miałem wrażenie, że Bartek nie robił nigdy przy wylewkach i się okazało, że mam rację. Co to było? Więc trzeba było rozpędzić tą maszynę. Teraz już wszyscy wiedzą, co jest kaman. No i Karol może zająć się, wiecie, rozrzucaniem towaru i rozkładaniem go tak, jak trzeba. Więc każdy ma swoją jakąś działkę w pracy.
Ja jak najszybciej postaram się obrócić w obie strony. Podjadę do Jaca. Zobaczymy, co mu tam brak. Hello everybody. Dobra, słuchajcie, kuchnię mamy przygotowaną, trochę mruga. Blatów wam nie pokażę, blaty są gdzieś tam schowane, na razie trzymamy je dalej przykryte. Pięknie. Ponieważ jeszcze ściany były dopieszczane, a chcę naprawdę tutaj zrobić pięknie. Więc blaciki tutaj część widzicie ogólnie, to wszystko jest zrobione. Zostaje tylko powieszenie ekstraktora, ale to jest tam naprawdę pierdół. Podłoga, wiadomo, wszystko jest tutaj zrobione. Tu już przeszliśmy do etapu robienia tej ścianki, więc ścianka powstała. Nie będzie to małe, duże pomieszczenie, sorry, ale wystarczająco do tego, żeby się tutaj oprawić. <laughs> Słuchajcie, taka rzeźnia będzie, ale nic. Będzie mały zlew rogowy i po to pojedziemy za chwilę. Kibel mamy, potrzebujemy plasterboardów, potrzebujemy zawiasów do tych drzwi, potrzebujemy klamki. Od razu rozmawiałem też z właścicielami, że wymieniamy też tamtą klamkę. Tyle. Blacik tutaj też jest wymieniony, o którym wam mówiłem. Także te wszystkie blaty teraz pasują do siebie. Tu pójdzie pralka, pralka jest w garażu. Ja przestawię te drzwi, bo blokuję. Uzgodniliśmy też, w którą stronę ma się to otwierać. Dobra, tyle, jeżeli chodzi o te... Coś się znowu ta bateria wyłącza. Także słuchajcie, my zmykamy szybko do Selco po te pierdoły. Zobaczymy się za chwilę. Hej! Wyjeżdżamy z tego ośrodka. Udało się bez większej kolizji. Choć dwa razy i tak pani podchodziła do tego, żeby sprawdzić nam rzeczy. Tu się zawsze to samo dzieje, słuchajcie. Możesz zrobić zakupy, podejdziesz do kasy, a pani przy kasie i tak będzie miała problem, żeby to zeskanować. A na koniec jeszcze gentleman w bramie będzie musiał odwalić swoją służbę. A to nie ten klucz. No tak. Służbową robotę i sprawdzić nam wszystko, ale dzisiaj to zrobił tak. Widział, co się dzieje. <laughs> Daleko nie stał, słuchajcie. Zresztą tam idzie. On zmęczony życiem jest, słuchajcie. Cały dzień tak stać w tych drzwiach i patrzeć na tych wszystkich budowlańców, to może się zmęczyć, naprawdę. Dobra, my pakujemy te graty, kupiliśmy kilka rzeczy. Mamy easy fillera, mamy klej do płyt, mamy płyty, wzięliśmy te moisture resistant ze względu na to, że tam trochę jest takie miejsce niestabilne. Mamy nowy lining, który wam kupiłem, bo powiedziałem, bo kupiłem zły, ostatnio z tymi rowkami. Bez sensu. Mamy architrawę, mamy we wiaderku kilka gadżetów, klamki, jakieś pierdoły, klej. O, to jest najlepsze, co kupiłem, słuchajcie. To kupiłem dla mojej żony. Wiecie dlaczego? To są wtyczki do uszu. Bo ona mówi, że ja chrapię. Ona mnie w nocy budzi, ja później wstaję niewyspany. I stwierdziłem, żeby pomóc jej w tym wszystkim, to kupiłem jej to. Już mnie budzić nie będzie. <laughs> Lecimy.
Zmykam od Jaca. A co to? Coś się zmienił układ chyba kamery. Zaraz to poprawimy. Wycieczki już mam tutaj uliczne, słuchajcie, na ten projekt. Już była sąsiadka, już chciała zobaczyć kuchnię. Ładna, ładna, ładna. O, ładnie, ładnie. Dobra, ja lecę do Karola i musimy tam chyba dowieźć towar. Zobaczymy się na miejscu. Let's go. Słuchajcie, <clears throat> dojechałem z powrotem do chłopaków i zobaczmy, ile tam zabrakło towaru. Za wszystko się okaże, słuchajcie. Wbijam się na site, widzę, że worki wszystkie zniknęły. Także na pewno zużyli chyba wszystko. Chyba że jest przeniesione to dalej. Teraz się cała prawda okaże. Nie, tu jeszcze są worki. Jakieś kilka betoniarek. Siema. Aha. Co tam? Jeszcze tu worki. Jak my idziemy z tym? A jak z towarem? Uff, środek zostawiamy na koniec, dobra. Jest tego trochę, widzicie? Zaraz pogadam. Czyli towaru muszę przywieźć na 10 betoniarek. Mniej więcej. Tak żeśmy wyliczyli. No bo jeszcze tam stopnie musimy zrobić tutaj dalej. Więc ja w pierwszej kolejności muszę zrobić znowu tutaj miejsce. To dla Karola. I zobaczymy się zaraz w Travisie w tej wiosce. Piasek i cement to chyba mają. Let's go.
I owszem, wykryto tam sporo luk. Rzekoma anonimizacja danych jest jak zwykle ściemą i takie tam. Ale chodzi o coś innego. Chodzi o to, że obecnie w wielu mediach trwa gdybanie, czy nadejdzie jakiś nowy dokument tożsamości związany z obecną sytuacją, który będzie nam pozwalał robić to, co jeszcze rok temu mogliśmy robić bez jakiegokolwiek dokumentu. Takie rozwiązania oczywiście już istnieją. Chodzi bardziej o to, czy będą one przejściowe, czy już na zawsze ograniczą naszą wolność. Powtarzam na zawsze, bo za kilka dekad nikt nie będzie już pamiętał, że kiedyś było inaczej. Staną się tą tak zwaną nową normalnością. Po tym urywku.
Dobra, dojechałem. Małe te miejsce jest, ale czy to ważne? Ważne, że mają towar. Sharpstand leży tu. Samochód stoi tu. Może podjadę trochę dalej. Będzie łatwiej. Po co mam tyle się nachodzić? <laughs> Że zaraz będziemy mieli załadowane. Tak przeliczając to na kilogramy, to trochę tego będzie, słuchajcie, bo to 40 worków. Nie wiem, czy akurat 10 betoniarek potrzebuję dokładnie, ale wolę wziąć ten zapas, ponieważ mamy stopnie do zrobienia. Dobra, let's go i ładować. 10 minut, bez żadnej pomocy, słuchajcie. To jest dobre ćwiczenie na rozgrzewkę.
Słuchajcie, trzeba się śpieszyć, tu nie ma opierdalania. Czy ja muszę długo czekać, abyście musieli, żebyście nam pomogli? Że wszystkiego sami nie zrobimy. To są rybki w 4K, proszę państwa. Ledwo się ruszają. Tak myśleliśmy z Karolem, czy tam cementu im nie dosypać, żeby trochę ich ożywić. To może lepiej nie. No, musiałeś? Co? I teraz zobaczcie, co się dzieje. Ostatnie lanie prawie. Ale jesteśmy na środku, trzeba będzie tą betoniarkę wystawić. Da się, da się, ale mamy jeszcze chwilę tutaj, żeby się pobawić, wyrównać to. Piasek starczy, nawet mamy za dużo piasku. Ach, chodź tutaj. Także na razie zdecydowałem, że nie wyładowuję reszty z samochodu, bo może będzie trzeba oddać. <laughs> Słuchajcie, betoniarka umyta, poważna sprawa jest. Czyściutka. I wcale tego towaru nie kupiłem za dużo. Proszę się do mnie nie przypieprzać. Mamy tylko 4 worki cementu i tyle zostało, reszta piasku została na samochodzie. Nie chciało się już nikomu nosić. Ale to jest wystarczająco towaru na stopnie, słuchajcie. Ponieważ stopnie musimy zrobić i musimy jeszcze uzupełnić tą samą zaprawą te belki jutro. Także może się okazać, że jeszcze będzie brakowało ogólnie. Ale to wszystko jutro. Na dzisiaj my już tu kończymy, słuchajcie. Żegnamy się, bo jest godzina któraś przed czwartą albo już czwarta nawet. Kto to wie. Trzeba jeszcze wydobyć telefon Karola stamtąd. Nie wiem, kto tam wejdzie, ale to potrzebujemy jakiegoś Batmana. <laughs> Z wami się żegnam. Zobaczymy się jutro, a jutro to jest środa, słuchaj. Dobra, musiałem zmienić baterię, bo GoPro nie pozwalało mi się tak po prostu zwyczajnie z wami pożegnać. Nie wiem, ile się nagrało, tak szczerze. Więc nie chce mi się też tam teraz wracać. Uwierzcie nam tylko na słowo, że posadzka jest zrobiona. Dowiozłem 10 betoniarek, znaczy tyle materiału na 10 betoniarek. Zostało nam materiału na 4 betoniarki, także nie jest źle, nie jest źle. Ponieważ tak czy siak jeszcze potrzebujemy... A on tu jednak stoi. To gdzie on się aż tu schował? Może pod prysznicem, bo ona wyszła. Więc Na schody nie wiem ile wyjdzie. Po betoniarce na schody przynajmniej, nie? Na ten stopień. To zależy jaki trochę szeroki, jaki on tam chciał.
To jest jaki duży, nie?
Czy na stopę tylko, czy nie? Właśnie, zależy jaki duży. Więc liczmy przynajmniej po betoniarce. Na te joisty ile nam wyjdzie jeszcze?
To się betoniarka może starczy, może.
Dwie? Oj, nie wiem. Znaczy w sumie nie ma wysoko, bo to jest 5 cm, tak? To liczmy. No to mamy akurat towaru, słuchajcie. Także tym razem matematycznie nie poszło źle. Choć były obawy, były nerwy. Dobrze, że wróciłem w miarę szybko ogólnie od Jaca. Zdążyłem przywieźć ten towar, bo jest godzina teraz która? Za minutę dokładnie, Karol. Za minutę czwarta. Także wyrobiliśmy się czasowo naprawdę dobrze. Jest to kawał dobrej roboty odwalonej, powiem wam. Tak się wydaje, że to jest tylko trochę podłogi. Ale to było 35, 41 plus te dwa cementy w sumie, bo ja dowiozłem więcej. Ja dowiozłem 12 cementów, bo jakimś cudem mieliśmy więcej piasku niż cementu. Ogólnie powinno być 4 worki piasku na jeden worek cementu, bo tak mieszaliśmy. I powinno być 140 worków piachu, tego sharp sandu i 35 cementu. Z jakiegoś, nie wiadomo, dziwnego zjawiska mieliśmy na dwie betoniarki ekstra. Czyli w sumie to było 6, 35, 8, 43. 43 betoniarki, słuchajcie, zostały dzisiaj wylane na tą posadzkę. To jest spora ilość. Przeliczcie sobie tak czasowo, ile ta betoniarka każda potrzebuje czasu do załadowania i tak dalej. Jeszcze raz ktoś mi tutaj zadzwoni i się pogniewamy. Więc to nie był łatwy dzień. Ale udało się, zostały same takie bzdury do zrobienia, czyli 2 stopnie, zaprawki i obrobienie tych ścian dookoła. Także spokojnie do końca tygodnia wydaje mi się, że powinniśmy sobie z tym poradzić. I musimy jeszcze znaleźć czas na naszego ulubionego klienta z Turcji. Ostatnio dawał nam super turecką kawę i słodycze. Trzeba by powiedzieć dobre słowo na jego temat. Zmienił się. Może poczuł, że nie jesteśmy tacy źli, Karol. Z Polski. <laughs>
Albo to tylko cisza przed burzą.
Albo cisza przed burzą, może on po prostu nie zapłaci. Zobaczymy, będę was update'ował. Z wami się żegnam, zobaczymy się jutro. Pamiętajcie o subach, o lajkach, o dislajkach i o komentach. Dziękuję bardzo. Miłego wieczoru. Cześć.